Kolejna środa i kolejny ciekawy sample, a dzisiaj będzie to whisky ze destylarni Glenfarclas, Glenfarclas 2004 Premium Edition. Zapraszam. Cześć, z tej strony Władysław P. Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, kolejny ciekawy sampelek ląduje na moim stole. Dzisiaj będzie to Glenfarclas 2004 Premium Edition. Whisky zabutelkowana w wieku lat 12 w mocy 59,4% alkoholu. Z tego co kojarzę, jest to whisky, która leżakowała w beczkach po sherry, tylko i wyłącznie. Jak również jest to edycja limitowana na tyle, że dostępnych na rynku butelek było tylko 6000. Whisky zabutelkowana w 2017 roku bodajże, z tego co kojarzę, w wieku lat 12. Patrząc na kolor, moi drodzy, z czystym sumieniem mogę stwierdzić, że jest to zapewne whisky, która nie pochodzi z beczek pierwszego napełnienia. Glenfarclas słynie z tego, że butelkuje swoje whisky z różnych beczek, głównie sherry, natomiast bardzo często są to refile. Jeżeli chodzi o first fill od Glenfarclas, to wiadomo, ten kolor jest znacznie ciemniejszy, dlatego moje podejrzenie pada na second fill albo nawet jakieś tam kolejne napełnienie. No na nosie bardzo fajna kompozycja, muszę przyznać. Czuć, że jest to beczka po sherry, natomiast ta beczka jest tak dość, dość daleko, muszę przyznać. Bardzo wyraźnie jest wyczuwalny destylat, jeżeli chodzi o to whisky. I mamy tu tak, trochę wanilii. Mamy tutaj zdecydowanie sporo takich nut maślanych, takich nut delikatnie powiedziałbym mięsnych. Tutaj chyba w grę wchodzi to bezpośrednie podgrzewanie alembików. Trochę karmelu, trochę tofi. Delikatnie przypalone masło.
Masa kajmakowa, takie mam skojarzenie również. Brzoskwinia, taka brzoskwinia z puszki w syropie cukrowym. Jakaś rodzynka gdzieś tam się delikatnie przebija. Odrobinę nut takiej mlecznej czekolady. Budyń waniliowy. Trochę cynamonu. Trochę gałki muszkatołowej. No muszę przyznać, że na nosie ta whisky jest bardzo fajnie złożona. Jest bardzo przyjemna. Alkohol jest całkiem dobrze ukryty, muszę przyznać. No mamy prawie 60%. Jest taka mięsność, taki brud wyczuwalny. Coś, co w Glenfarclasie jest dość powszechne. Nawet gdzieś, powiedziałbym, zahacza to jakieś takie delikatne nuty siarkowe. No nic. Bardzo przyjemnie pachnie, zobaczmy, jak smakuje. W smaku zaczyna się to od takiej dość mocnej intensywności. Whisky jest bardzo oleista, bardzo tłusta. Początkowo nawet delikatnie słodka, gdzie mamy taki budyń waniliowy, mamy odrobinę karmelu, mamy trochę rodzynki, mamy trochę takiej właśnie brzoskwini z puszki. Takie całkiem przyjemne klimaty. Jest odrobinę takiej właśnie mięsności, takiego grillowanego boczku, powiedziałbym nawet, na jakimś tam etapie. Natomiast czuć w smaku początkowo tą moc alkoholu, bez dwóch zdań. Jest to 60%, jest bardzo intensywnie, ale nie jest jakoś super porażająco. Idziemy dalej. Przy drugim łyku mamy nieco więcej takich czerwonych owoców. Coś jak truskawka, malina być może. Jakieś takie suszone czerwone owoce, czerwona porzeczka być może. Jest trochę bardziej winnie, jest trochę bardziej ściągająco. Natomiast ta słodycz, która na początku pojawia się, bardzo szybko zostaje przejęta przez taką delikatną wytrawność, która potem pojawia się na języku. Idziemy dalej. W momencie przełknięcia tak naprawdę moc tej whisky się uwydatnia w pełni, gdyż tu już wyczuwamy tą moc alkoholu, te 60%. Ale to wszystko jest bardzo ładnie okryte takim charakterem destylatu Glenfarclas. Jest taka delikatna słoność, jest taka mięsistość, świeży boczek, powiedziałbym nawet tutaj w tym wypadku. Tu jest wyczuwalna taka właśnie taka Taki delikatny brud, trochę siarkowości, trochę takiej mięsności. I to jest tutaj bardzo ładnie, tak powiedziałbym, otoczone tą taką delikatną owocowością, więc zdecydowanie na pierwszym miejscu w tej whisky, na pierwszym planie jest charakter destylarni. Nie jest ta whisky przejęta całkowicie przez beczki. Podejrzewam, byłoby tak, gdyby to była beczka pierwszego napełnienia. Wtedy tak naprawdę beczka przyjmuje pierwsze skrzypce, a destylat gdzieś tam cofie się dalej. Tu w tym wypadku beczka gra tylko, powiedzmy, małą rolę w tym całym filmie. Główną rolę gra destylat. To jest bardzo mocno wyczuwalne. Myślę, że to jest zdecydowanie whisky dla osób, które cenią sobie to whisky za charakter destylatu, za charakter, jaki destylarnia nam oferuje, a beczki nie są tutaj tak naprawdę kluczowym elementem. Tak ta whisky dokładnie wygląda. Jeszcze jeden łyczek. Zdecydowanie w tej whisky mamy dużo takich przyjemnych, charakterystycznych dla Glenfarclasa nut, tej takiej mięsności, delikatnego brudu, być może odrobinę siarkowości. Oczywiście beczka jest również wyczuwalna, ale w małym stopniu. Mamy trochę tych czerwonych owoców, mamy trochę takich suszonych owoców, mamy trochę karmelu, trochę wanilii. Finish w tej whisky jest bardzo długi, muszę przyznać. I na początku jest on delikatnie słodkawy, coś w kierunku karmelu, takiego trochę brudnego karmelu powiedziałbym, bo być może nawet gdzieś ta masa kajmakowa. Natomiast później robi się nieco wytrawniej. Robi się troszkę bardziej orzechowo w kierunku takich włoskich, jeszcze takich zielonych orzechów. Gdybyśmy próbowali skórkę, ona jest taka gorzkawa, taka nieco ściągająca. I tutaj tak przez chwilę pojawia się taka bardzo mocna wytrawność. A końcówka finiszu, który nadal trwa jeszcze, to już są czerwone owoce, czerwona porzeczka, suszona żurawina, jest trochę wanilii, trochę karmelu. No i ten charakter destylarni, czyli taka delikatna solankowość i mamy tutaj właśnie tą taką mięsność. To, co ja bardzo sobie cenię w wyrobach destylarni Glenfarclas. I jak najbardziej jest to whisky, która moim zdaniem jest bardzo ciekawa. Nie jest to typowy Glenfarclas Sherry Bomba, którego tak naprawdę moglibyśmy się spodziewać, patrząc na butelkę chociażby. Ale no, prawda jest taka, że tutaj Ta whisky powinna trafić do osób, które, tak jak już mówiłem wcześniej, bardziej cenią sobie charakter destylarni i destylatu niż samą ciężkość beczek po sherry, która bardzo często jest nam oferowana w różnych edycjach. Bardzo ciekawa opcja moim zdaniem. Jeżeli macie możliwość próbować, zachęcam. Jeżeli próbowaliście, zostawcie komentarz w opisie pod filmem. Jestem bardzo ciekawy Waszych opinii, moi drodzy widzowie. Ode mnie to wszystko na dzisiaj. Dzięki Wam za czas spędzony ze mną. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i do następnego.